No, witam z tej strony Tiger dwa tysiące szesnasty. Ogólnie nie jestem tu sam. Jest taki kolega kudłaty ze mną. Zaraz zobaczycie. Widzicie kudłatego mi piesek to bardziej niż... E, nie. Bardzo ładny ogólnie. Dobrze kupiłem dzisiaj, bo lubi coś takiego. Tego typu. Ogólnie. Jak zobaczyła pieska, to aż ze szczęścia by się popłakała, bo chciała mieć takiego pieska. Ładny, długi. Widzicie? Ktoś znowu kurwa dzwoni. Co wam powiedzieć? Drogi trochę. Ogólnie. Ale takie życie. Jak się pracuje, to się ma. Jak ktoś pracuje, to ma pieniądze, żeby kupić. No. Takie granicu stówek kupiłem. Dostała ode mnie taki prezent ładny, bo ciągle mi truła, że chce mieć maskotkę.